Witam się, witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiejszy dzień zaczynam od podróży. Mamy sprawy do załatwienia w Zamościu, więc jedziemy. Jesień jest, jak widzicie, piękna. Zrobimy jakieś małe zakupy, co później po powrocie do domu Wam pokażę. Także zobaczcie, przyroda jak pięknie wygląda. Jesień w pełni i widzimy się potem. Właśnie, moi drodzy, wróciliśmy z takich niedużych zakupów z Zamościa. Mieliśmy kilka spraw tam do pozałatwiania i przy okazji takie drobne zakupy. Wstąpiliśmy do sklepu zoologicznego. Kupiłam na zapas właśnie, jak widzicie, takie duże opakowanie trocin dla chomiczków. Jeszcze Wam pokażę inną rzecz dużą, kupioną właśnie w sklepie zoologicznym i przyjdziemy do dalszych tutaj takich drobnych zakupów. I drugą rzeczą właśnie ze sklepu zoologicznego jest taki z firmy Benek. Mówią, że dobrej jakości jest. Tutaj w Stokrotce co kupuję ten żwirek. Ktoś napisał, że nie jest zbyt dobrej jakości, ale fakt faktem on no moczy się szybko, trzeba wymieniać. A była okazja, byliśmy akurat, to wzięłam coś takiego, 10 litrów, czyli takie większe opakowanie. Nawet zapach lawenda. Zobaczymy, czy się będzie sprawdzać. Tutaj widać, wygląda tak. Czy on się tak będzie mocno po prostu takie błoto robić, bo z tamtego to fakt faktem się robi błoto, ale ja mam <laughs> właśnie sklep blisko, więc korzystam. Jeszcze mam żwirek, akurat tak się składa w Stokrotce na punkty, więc biorę. Ale wzięłam coś takiego, ewentualnie jak się fajnie sprawdzi, to przykładowo gdzieś tam przy okazji wyjazdu, to można sobie od razu wziąć dwie sztuki, postawić, żeby po prostu był zapas. Także zobaczymy, jak się będzie ten żwirek sprawdzał. Dobra, to teraz takie mniejsze rzeczy, też ze sklepu zoologicznego. Wzięłam takie myszki wariatki, jak ja to mówię. Dwie sztuki. Kotki się lubią bawić. <laughs> Jedna nawet taka czarna jak czarnulka, a druga ruda. Bo oni mieli, ale już się im zniszczyło. Ja im po prostu przywiązuję tutaj do ogonka na gumeczkę, czy tasiemkę i oni się fajnie bawią. I tam im się pociąga i dzieci się z nimi bawią. Tak. One już troszeczkę podrosły, więc taka Naszyjniki, jak ja się śmieję. Obroże antypchielne już trzeba im założyć. One oczywiście miały dawany preparat od pchełek, ale wiadomo, że obroża antypchielna to będzie na dłużej, żeby tam gdzieś nie łapały po prostu tych pchełek, i bo one są cały czas w domu i wiadomo, pchły też będą przechodziły, skakały, wiadomo, po łóżkach, po nas po prostu. I będą nas gryzły, jeżeli nasze zwierzaki będą miały właśnie pchły, czyli dwie sztuki takich, takie kolorowe. Ta pusieńka też takie ma. Przy okazji zahaczyliśmy właśnie o ryneczek. Wzięliśmy jabłka. Jabłka te mięciuteńkie. Ja polecam, jeżeli ktoś spotka Lobo. Jabłka Lobo. Bo ja mam jabłka, ale te moje jabłka twarde jak kamienie, do jedzenia się nie nadają. Chyba po 5 zł było za kilogram tych jabłek. Wzięliśmy 2 kilo na takim ryneczku, nie? Tam w Zamościu. Tak, wzięliśmy jeszcze sobie chyba po, nie wiem, po 8,50 czy coś takiego było. Śliwki. Takie śliwki. O. Czekajcie, ja sobie wezmę. No dobra, tak się prezentują w środku. One są fajne, dojrzałe, ja uwielbiam. Śliweczki, później sobie skończę resztę. Tej śliwki. Takie duże. Co myśmy tu jeszcze takiego fajnego kupili, czekajcie. Niech przegryzę, nie będę wam ciamkać. No dobra, zjadłam tą połowę śliwki. Tu mamy tak. Półlitrową butelkę. Też na ryneczku wzięliśmy, bo ja lubię i do śledzika, w sumie mąż też. Albo do kiszonej kapusty na surówkę z cebulką. Taki prawdziwy olej rzepakowy. Można było kupić właśnie w takich półlitrowych butelkach i takich ćwiartóweczkach, więc wzięliśmy. To jeszcze spokojnie do świąt się zużyje, a na święta to się kupi. Fajny dodatek właśnie też do sałatek. No i tutaj jeszcze kupiliśmy troszeczkę wędlinki, wiadomo, coś zawsze na kanapeczkę musi być, czasami sobie na gorąco zrobić. Kawałeczek tutaj, widzicie, salcesonu, bo ja bardzo lubię. I taki kawałeczek kaszanki z cebulką na gorąco. Ekstra sprawa oczywiście dla kogoś, kto preferuje i lubi taki interes. Dzisiaj trochę powiem Wam, że brak czasu, więc szybki obiad, makaronik Rosołek rozgrzewający. Także na szybciutko dzisiaj. Ale jak to się mówi, nie gorsze jak inne, także smacznego. No i kochani, przyszedł ten moment, gdy Monia wyszła na zewnątrz. Widać już bardzo jesień i pora na zbieranie orzeszków. Właśnie zaczęłam zbieranie, mam grabki, grabię sobie, żeby potem już łatwiej mi było też znaleźć te orzechy. Orzechów jest dużo. Dużo jest orzechów, także pracy będę mieć. Na szczęście nie padam, ale jest zimno, więc się trzeba ubierać. Już na sadzie praktycznie zostały orzechy i zostały jeszcze jabłuszka do oberwania. To może jeszcze dzisiaj te jabłuszka później oberwę. Mam trzy nieduże jabłoneczki, także nie ma za dużo, ale coś tam jest. I orzeszki sobie będę w szklarni na płachtę rozsypywać, żeby się suszyły. Jak widzieliście, urządzenie do orzechów sobie zakupiłam. Jeżeli będzie trzeba, to będę jeszcze w suszarce dosuszać. Coś zostawię dla siebie, a resztę będę łuskać i będzie na sprzedaż, ewentualnie na prezent dla kogoś. Także zabieram się do pracy. No więc pierwsza skrzynka pełna. Pojawił się pomocnik mój. Zaraz będę wysypywać. Pójdę do domku. Zaraz będą chłopcy. Zjedzą obiad. Jeżeli jeszcze deszcz nie będzie padał, to będę dalej kontynuować moją pracę, bo orzechów jest, ale w sumie się cieszę, że jest dużo orzechów. Na drzewach jeszcze też jest bardzo, bardzo dużo. A jak to się mówi, wyłuska się i zawsze jakiś grosik wpadnie. Także idę wysypać i przyjdę później jeszcze zbierać. Aha, ha, ha, ha. Jak pognała na drzewo. Jak pognała. Jak wiewiórka. <laughs> Oho. Ty wiewiórka! Ty wiewióra!
Ale wiewióra z niej spusi. Wiewiórka z ciebie pucha. Pusia. Ty wiewióro. Mała. Już Wam pokazuję, ile na dzień dzisiejszy udało mi się zebrać tych orzechów. Orzechów zebrałam 3 skrzyneczki rozsypane w szklarni na takim starym dywanie, a tutaj mam orzechy, które zbierałam chyba w tamtym tygodniu. Było 3 duże wiadra, także trochę orzechów jest nazbierane, ale jeszcze nie wszystkie, jeszcze bardzo dużo na drzewach pozostało, także wiecie, z orzechami też roboty jest, ale fajnie, że jest sporo tych orzechów, bo one potem jak wysechną, to ja je będę po prostu łuskać i sprzedawać jako łuskane, bo nie opłaca się sprzedawać orzechów w skorupkach. Są po prostu zbyt tanie takie orzechy na sprzedaż w skorupkach, także wiecie. I tu Wam jeszcze pokażę w związku z tymi orzechami. Miałam sobie zakupić w tamtym roku, ale jakoś tak zeszło. Poleciła mi takiego dziadka do orzechów moja widzka Helenka. Serdecznie pozdrawiam, bo ona już mnie ogląda od bardzo, bardzo dawna. Także zdecydowałam się w tym roku kupić 24 zł. Wiadomo, że ceny u każdego sprzedawcy są różne. Na Allegro taki dziadek do orzechów. Tu ma niby antypoślizgową. Tu niby ma antypoślizgową taką deseczkę. Sobie ustawiamy tutaj, ma taką wajchę i ściskamy orzecha. Ja jakoś spróbuję zaraz, jak to będzie szło, ale nie wiem, jak to jedną ręką mi wyjdzie. Wiadomo, że jak się ma obie ręce dostępne, to inaczej to wychodzi. Po prostu też będę musiała wyczuć, jakiej siły używać, żeby po prostu nie miażdżyć tych orzechów na, jak to się mówi, na miazgę. Zobaczymy, spróbuję, jak mi to będzie jedną ręką wychodzić, w ogóle jak to będzie działać, bo akurat parę orzechów w domu mam, bo sobie przyniosłam na pojedzenie, także one już praktycznie można mówić, że są suche.
Zaraz sobie tutaj ustawimy do wielkości orzecha. Fajnie, że tutaj sobie można regulować, bo narysowali, że nawet orzechy laskowe można robić. Nie wiem, czy będzie tym czubatym, czy tą dupką lepiej w tą stronę. No widzicie, jak to idzie jedną ręką. O, i poszło. Jak się Monia zamachła, to się zamachła za bardzo. Ale jedną ręką to mi było bardzo, bardzo niewygodnie. Myślę, że przy użyciu dwóch rąk będzie to o wiele lepiej wychodzić, żeby nie miażdżyć tych ziarek w środku, ale to jest taka próba. Także widzę, że będzie to chyba raczej fajnie się sprawowało, bo ja robiłam młoteczkiem i miałam takiego starego, starego dziadka do orzechów. On już, jak to się mówi, na nic. Całkowicie na nic, taki ale obcęgowy, coś takiego. Także o, może spróbuję jeszcze jednego orzecha. Ciach. Fajna ta wajcha. Czekajcie chwilę. Spróbuję to zrobić bez nagrania, bo mi jedną ręką naprawdę niewygodnie. Postaram się to zrobić delikatnie, żeby on tylko mu pękła ta skorupka. No wiadomo, obsługi też się muszę nauczyć, bo jest to dla mnie coś po prostu nowego. Ale wiadomo, fajnie to wygląda. Widzę, że fajnie to się będzie sprawować. Także tutaj sobie możecie zapauzować albo powiększyć, co tutaj nam producent napisał do tego tutaj dziadka do orzechów. Jeżeli ktoś jest ciekawy, pudełko nieduże. Odkręcana jest ta rączka na gwint do tego dziadka, także będzie się łuskało, bo mam dużo tych orzechów, jak widzieliście. Można sobie na czymś postawić, o tak pękło po ściśnięciu. Już nie chciałam tak, wiecie, żeby aż ten orzech tak pękł całkowicie. Dobrze mieć właśnie obie dłonie, ale myślę, że będę zadowolona. Taki zakup do sezonu. Papryki praktycznie oberwałam. No oczywiście okazało się, że pudełko jest o wiele za małe. Niektóre już się ładnie przebarwiają. Słodkie już oberwałam. Został jeszcze jeden krzaczek takich malutkich właśnie słodkich i jeszcze zostały ostre do zerwania w inne pudełko.
Także przesypię sobie w domu w inne pudełko większe, dodam ze 2-3 jabłka, zamknę, postawię i niech dojrzewają. Jeszcze pewnie później ten przyjdę i poszukam jakiegoś pudełka, jak nie dziś to jutro, to oberwę jeszcze te ostre papryki i trzeba już będzie to pousuwać, poobczyszczać w szklarni. Także trzeba też na to znaleźć czas i już posprzątać. Jak poobrywam wszystkie papryki, też krzaki można powyrzucać i pozbyć się niepotrzebnych chwastów po ogórkach i tak dalej. I niech już sobie odpoczywa. Ewentualnie jeszcze na zimę tutaj dam kompost, jeśli się wyrobię, i pozamykam i niech czeka na kolejny sezon. Całość papryk pozrywałam już. Mam tutaj na dole w piwnicy. Ja sobie je poprzykrywam, żeby one mi dojrzewały. Dodałam do nich jabłka, tutaj część w pudełku, część słodkiej papryki w tej takiej skrzyneczce. I jeszcze tutaj patrzcie, ile ostrej papryki zerwałam. Mam nadzieję, że ona mi fajnie dojrzeje. A teraz idziemy zerwać jabłka. Jabłka. No i patrzcie, niby nie było dużo, a cała skrzyneczka. Te są malinówki, a te drugie nie wiem. Jakieś zimowe jabłka. Mam nadzieję, że one mi trochę postoją, bo one są delikatnie z drzewa zerwane. I został mi jeszcze do zerwania arbuz. Pójdę go zerwę i zważymy go w domu. Zobaczymy. Największy, jakiego mam. No i otworzyłam ten żwirek zakupiony. Zaraz Wam pokażę ten konsystencję tego żwirku. Wygląda tak i powiem Wam, że tak pachnie lawendą, że normalnie po otwarciu, że oho, ho, ho, ho. Ciekawe, czy się dobrze sprawdzi, czy się źle sprawdzi. To się wszystko okaże. Zobaczymy, jak to po prostu z tym żwirkiem będzie. Ładny taki kotek narysowany jak moja pusieńka. I są. Czarnulka! Czarnulka!
Bruniek! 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 Cześć, Gadzino! Przywitaj się, Gadzino. Cześć, Pusia! Przywitaj się, Pusia! No i mam tego arbuziaka ostatniego, przyniosłam go. Kot mocno ciekawy. Ja już wiem, ile on waży, ale zaraz go jeszcze raz wam pokażę. Bo tutaj się w tej chwili waga wyłączyła. Oczywiście 5 kilo waga nie ogarnia, bo od razu widać na oko, że jest więcej jak 5 kilo. Zobaczcie. 7. Weź troszeczkę podnieść go, tylko to ciut, ciut i połóż. Bo się wyłączyło. 7. Puść rękę. 7,80. Bardzo duży. Ciekawe, jaki on będzie w środku. Czy żółty, czy czerwony. Ja się normalnie zdźwigałam, niosąc go. No i przede wszystkim, czy będzie dojrzały. Trzeba wziąć i przekroić i połówkę zabezpieczyć gdzieś jakoś w lodówce, żeby nam się nie popsuł. Musimy szybko zjadać. No to pora, żeby go rozkroić. Aż powiem się, obawiam się, czy on jest dojrzały, czy nie jest. No ale cóż, trzeba przekroić i zobaczyć. No i patrzcie, po przekrojeniu normalnie wow, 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 w punkt. No i teraz trzeba spróbować. No jest idealny, normalnie trafiony. Obawiałam się, bo to już jest zimno. Trzeba go zerwać. Także zaraz próbujemy. Mówisz, że będzie zazdro. Aha, czekaj, zrobimy. I wiecie co? Spróbowaliśmy. W smaku słodziuteńki, soczysty. Idealny, normalnie idealny. No żeby wszystkie arbuzy takie rosły. Mam jeszcze takie dwa mniumnie na polu, ale one, ja wiem, pół kilo może mają, ale na razie ich nie zrywałam, bo chciałam zerwać tego dużego, także będziemy musieli się sprężać, żeby go zjeść. Jedną połówkę zostawiłam, a drugą schowałam na razie do lodówki. 7.
800 to bardzo, bardzo duży arbuz. Oby wszystkie arbuzy każdemu tak rosły. Także jestem bardzo zadowolona. Szok. No i też miałam taki niepokój, czy on będzie w środku dojrzały, czy niedojrzały, ale jest git, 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 git. Dlatego takie zadowolenie, jak coś urośnie fajnie. No jest satysfakcja. Pucha. Tobie, Pucha, nie wygodnie? Pucha. Się panią, <laughs> jak tam u pani? <laughs> Mamo, czemu mi tu świecisz? Ojeju, jeju, komu tu dobrze to tak? Pucha. Pusia. Gadzino ty. Pusieńka.